Spark Unlimited to studio, które przez całą swoją karierę stworzyło jedynie 5 gier. Legendary oraz Turning Point, Fall of Liberty zostały wydane dokładnie w tym samym czasie. Są to ich kolejno druga i trzecia gra. Obie są totalnym gównem, o obu mogę powiedzieć najgorszy FPS, w jakiego w życiu grałem. Jednak Turning Point, jak mogliście usłyszeć w mojej jego recenzji, polecam, gdyż jest tak totalnie niekompetentny, że aż śmieszny. Czwartej unikam jak ognia, ponieważ jestem ogromnym fanem marki i nie chcę sobie psuć mojej opinii o niej. Ich piąta gra i całe szczęście ostatnia chwilowo zabiła w ogóle całą markę Ninja Gaiden. Jednak, co ciekawe, ich pierwsza gra posiada całkiem wysokie noty i powszechnie uważana jest za całkiem udaną. No cóż, oceny te wystawione były najwyraźniej przez bandę osób, która w życiu w FPS-a nie grała albo postanowiła strollować swoich odbiorców, myśląc, że całkiem śmiesznie będzie polecić totalne gówno. Jak zły jest Finest Hour? No cóż, jest to jedyna gra od Spark Unlimited, której w życiu nie ukończyłem i chyba już nigdy nie dam rady. Z pozostałych można się nabijać, poza tym da się w nie grać. To jest zwykły niegrywalny śmieć. A tak, Finest Hour i moje trzecie do niego podejście. Tym razem byłem przygotowany. Wiedziałem, że muszę być twardy jak Terminator, nieustraszony jak Rambo, że muszę mieć skilla w krapach jak sam Energik. Wiedziałem, że będzie ciężko, ale tym razem miałem tą grę ukończyć. Mieć za sobą ten rozdział gier na PlayStation 2. Niestety, wymiękłem dokładnie tam, gdzie zawsze. Napotkałem na te same, co za każdym razem problemy. Jednak tym razem poziom irytacji, jakiego uświadczyłem, marnując swój czas na ten wyziew upadłego anioła, był wielokrotnie większy za sprawą tego, że mam napięty grafik z recenzjami co sobotę oraz całe półki innych, lepszych gier. Wy możecie sobie myśleć, że przesadzam, że to niemożliwe, by gra, która zebrała średnią ocen 7 na 10, była tak niegrywalnym odchodem, na jakiego ją kreuję. No cóż, niejednokrotnie podkreślałem, jak ekstremalnie głupie i nieadekwatne jest ocenianie gier cyferkami na cyferki. Udany Terminator Resistance dostał 4 cyferki z 10 cyferek, a każdy, kto w niego zagrał, jest zdania, iż to dobra gra. Zresztą nieważne, nie mam zamiaru przedłużać tego materiału więcej niż to konieczne, więc bez dalszej zwłoki zapraszam do mej eksperymentalnej, nietypowej recenzji. Czemu podkreśliłem słowo eksperymentalnej? No cóż, nawet nie chce mi się zbytnio marnować czasu na ładne przebieranie w słowach nad grą, która na to totalnie nie zasługuje. Więc po prostu wypunktuję wszystko, co Spark spierdoliło podczas swych wizyt w wychodku, które nazywali procesem deweloperskim.
I have a bad case of diarrhea.
Zaczynając od czegoś, co normalnie jest najmniej ważnym aspektem każdej gry, czyli oprawy graficznej. Szczerze, to nie przeszkadza mi. Finest Hour nie jest najbrzydszą grą swej generacji. Równocześnie nie mogę powiedzieć, by wyglądał dobrze, ale tragedii nie ma. Jednak najwyraźniej Spark, mając jakieś poczucie winy, postanowiło ukryć ogólną brzydotę swej pierwszej gry. Temu też przez większość czasu nie będziemy niemal nic widzieć. Finest Hour jest najciemniejszą grą na PlayStation 2. Podczas wielu misji totalnie nic nie widać i przyjdzie nam błądzić po omacku. Naturalnie, byśmy nie mogli sobie sprawy ułatwić, albo po prostu z racji tego, że Spark nie potrafiło czegoś takiego zaprogramować, brak tutaj suwaka jasności, więc musisz grzebać w ustawieniach telewizora. Oczywiście, gdybym ja w ten sposób rozwiązał ten problem, to i wy totalnie nic byście nie widzieli. Temu też za każdym razem, gdy wkładałem płytkę z tym krapem do napędu, musiałem grzebać w ustawieniach OSSC, by rozjaśnić obraz wyświetlany na telewizorze, a przed tym przechwytywany przez nagrywarkę. Normalnie przy każdej innej grze zmniejszam nim jasność obrazu, więc miejcie na uwadze to, że normalnie widać jeszcze mniej.
I have a bad case of diarrhea.
Lubicie Max Payne? Jasne, że tak. Wiecie, bullet time, te sprawy. Każdy lubi dobrze zaimplementowany bullet time. Fear miał świetny bullet time. Call of Duty Finest Hour również ma bullet time. Problem w tym, że niemal permanentny i powstały z powodu niekompetencji Spark zamiast z chęci zaimplementowania tej mechaniki. W normalnej grze nie mogę się doczekać zapełnienia paska tej umiejętności, a w tej nie mogłem się doczekać, by w końcu postrzelać w normalnej prędkości. Jeśli jeszcze tego nie załapaliście, ta gra cierpi na nieustanne spadki ilości klatek na sekundę. Jak tylko zaczynamy do kogoś strzelać, spadek jest natychmiastowy, ale poza tym często i gęsto zdarza się nawet bez konieczności ciągnięcia za spust. Gra w nieustannie spowolnionym tempie bardzo szybko robi się uciążliwa. Efekt potęgowany jest jedynie tym, że postać, w którą się wcielamy, ma gówno w butach, przez które porusza się bardzo ociężale.
I have a bad case of diarrhea. I have a bad case of diarrhea.
Audio. Wiecie, muzyka, odgłosy wystrzałów, wybuchów, te sprawy. Wszystkie odgłosy, jak i muzyka, zostały zapożyczone z pierwszego Call of Duty, co nie stanowi wady. Ponownie, nie jest źle. Voice acting jak wyżej, czyli jest dobrze. Kwestia tego, że to nie jest efektem pracy Spark, gdyż oni to jedynie zapożyczyli. Problemem jest to, co oni z tym wszystkim zrobili za pomocą miksowania audio, które ssie po całości. Cały czas, dosłownie nieustannie, wszystko zagłuszane jest przez niezdrowo głośne odgłosy wystrzałów w tle. Podczas niektórych poziomów są nieustanne i nic innego przez nie nie słychać. Żenada.
Czy jesteście sobie w stanie wyobrazić, że dopiero teraz przechodzę do tego, co w Call of Duty Finest Hour spartolono najbardziej? Po kolei.
Get on with it!
Gra jest tak nieudolnie zaprogramowana, że gdy zginiemy, nie jest w stanie wczytać naszego zapisu, a jedynie respawnuje nas na początku misji, w której zaliczyliśmy zgona. Możecie zapytać, no co za różnica? No kurde, wielka, ogromna, kolosalna! Zobrazujcie sobie siebie grającego w Call of Duty Finest Hour. Nie wiem, po co mielibyście to robić, ale postarajcie się. Gra śmierdzi łajnem, ale chcecie może zaimponować dziewczynie czy chłopakowi, jakimi to jesteście kozakami i że przejdziecie tą grę. Idzie wam dobrze. Macie w ekwipunku 4 apteczki, w łapkach dzierżycie Mausera z lunetą oraz ogromnym zapasem amunicji, jak i MP40, która jest najlepszą bronią automatyczną w tej grze. Również z pełnym zapasem amunicji. Niestety zginęło wam się. Trudno, zdarza się. To nic strasznego. Gra ta niestety nie potrafi wczytać wcześniej zapisanej gry, więc respawnuje was na początku misji z gównianym Mosinem i 10 pociskami do niego oraz jeszcze gorszą pepeszą z jednym magazynkiem i oczywiście po apteczkach. Śladu nie ma. Zakładam, że zginęliście, ponieważ misja okazała się trudna. No to powodzenia teraz, bez zebranych wcześniej zasobów. Próbuj. No dalej. Możecie oczywiście ułatwić sobie sprawę, wychodząc do głównego menu gry albo restartując konsolę, by ręcznie wczytać zapis. Wtedy okej, macie co mieliście. Wiecie, jakie to jest wkurzające, gdy z każdym zgonem musicie czekać na respawn, potem czekać na wczytanie menu, a następnie czekać na wczytanie gry? Wszystko dlatego, że małpiszony zatrudnione na etatach programistów Spark nie potrafiły zaprogramować czegoś tak banalnego jak wczytanie zapisu gry po śmierci. Sztuczna inteligencja zastąpiona została przez rewolucyjny system sztucznej głupoty. Niemcy nie widzą nas, nasi towarzysze nie widzą ich. Chyba że czasem Niemcy widzą nas przez całą mapę, celnie prowadząc ogień. Zdarza się i tak. To tak, byś się nie nudził. Problem w tym, żeby weterani FPS-ów na PlayStation nie przeszli tej gry w 2 godziny, będziemy masowo zasypywani tymi niemiaszkami. Nierzadko spawnować się oni będą w nieskończoność, do chwili, aż wykonamy cele misji. Teraz ktoś może wyskoczyć z tekstem typu: ale browarku, mój drogi, skrzywdzony intelektualnie człowieku, o co ci chodzi? Dużo Niemców to dużo strzelania do Niemców, a o to w Call of Duty przecież chodziło, kiedyś o to chodziło. No fajnie, tak, zgadzam się. Problem w tym, że większość pukawek w Finest Hour strzela wodą i kapiszonami. W sumie jedyne dobre to te dzierżone przez samych niemiaszków. A by nie było za łatwo, po zabiciu ich właściciela mamy tak 25% szansy na podniesieniu takiej, a nigdy nie będzie do niej gratis za dużo amunicji. No, zobaczcie sami. Tak działa chociażby tutaj Pepesza.
On your signal.
You drive me crazy. You drive me crazy.
Gra ta byłaby w sumie totalnie nie do przejścia, gdyby nie to, że zawsze jest z nami kilku pomocników. Jasne, że przeważnie będą wbiegać nam pod celownik, blokować ciasne przejścia, uniemożliwiać odwrót i takie tam. Ale jednocześnie chętnie podbiegną na hura prosto w mrowisko Niemców, wystrzeliwując ich z ogromną skutecznością. Finest Hour posiada nawet ciekawą mechanikę, która pozwala nam kontrolować poziom ich zdrowia i w razie czego leczyć naszymi własnymi apteczkami. Całe szczęście! Jeśli tego nie zrobimy, to szybko odkryjemy, iż są oni nieśmiertelni. Tak więc możemy czekać za winklem, aż taki przychlast wyskoczy na środek skrzyżowania, tak by wszystkie pobliskie stanowiska z LKM-ami oraz snajperzy zaczęli w niego opróżniać kolejne magazynki. I myk! Możemy bezpiecznie stanąć obok niego i pukać do nich ze snajperki. No chyba że cel misji mówi wyraźnie, że typ musi przeżyć. Wtedy dupa. Wciąż będzie pchał się Niemcom prosto pod lufy, ale za każdym razem zaliczy zgona szybciej, niż jesteśmy w stanie przeklnąć szympansy ze Spark Unlimited. Swoją drogą jest to jeden z powodów, dla których gry tej nigdy nie ukończyłem. Ale o tym później.
Spare me my life. Spare me my life.
W jednej z misji mamy zniszczyć nadlatujące bombowce, strzelając do nich z pozbawionego broni przeciwlotniczej czołgu. Jakoś nie dziwi mnie to, że Sparki nie wiedziały, czemu niemożliwym jest zestrzelenie samolotu z broni zamontowanej na czołgu służącej do walki z innymi czołgami. Fortunnie ruskie czołgi w Finest Hour zbudowane są z super zaawansowanej nanostali pochodzącej z XXV wieku naszej ery, przeniesionej w czasie rosyjskim wehikułem czasu, który jest w stanie przenosić tylko tą stal i nic więcej. Stal ta charakteryzuje się tym, że potrafi sama się naprawiać, stąd też ruskie czołgi same się naprawiają, a co za tym idzie, są niezniszczalne.
Dobra, wiecie co? Możecie mi zarzucić, że ta recenzja była po łebkach i byle jaka. Niech będzie, że umyślnie włożyłem w nią tyle pracy, ile Sparki wkładały w swoje gry. A tak na serio, po prostu nie miałem pomysłu i średnio chciało mi się nawijać o tym gównie. Chodzi mi o to, że ta gra nie jest i nigdy nie była niczym więcej jak krapem. Nie pojmuję, jak ktokolwiek mógł dać jej wysoką cyferkę z cyferem, jak ktokolwiek może jej bronić. Okej, może i są gorsze FPS-y na PlayStation 2, ale ja w takie nie grałem. W sumie to poza tym znalazłem jedną ogromną zaletę tej gry, dla której poleciłbym ją zakupić i mieć pod ręką zawsze każdemu. Mianowicie, za każdym razem, gdy zamiast robić coś pożytecznego, jak chociażby pisać czy składać kolejną recenzję, sprzątać czy coś takiego, chciałem sobie pograć, odpalałem Finest Hour. Błyskawicznie. Tak się wkurwiałem i miałem dość tego gówna, że czasem nawet po 2-3 minutach wyłączałem konsolę i wracałem do pracy. Jest to zdecydowanie najlepsza gra na rynku do obrzydzenia nam grania, a przypominania, że powinniśmy robić w danej chwili coś innego. Poza tym wszystko, co Finest Hour jest w stanie nam zaoferować, to kpina i parodia pierwszego Call of Duty. Nawet jeśli nie robi nam oprawa audiowizualna, to paskudne sterowanie sprawiające wrażenie, jakbyśmy nieustannie brodzili przez bagno, nieustanne spadki płynności, gówniany projekt poziomów, kiepska sztuczna inteligencja, monotonne, nudne misje, ogólna niekompetencja, czy wreszcie poziom trudności sprawiający, że Finest Hour to gra polegająca bardziej na memoryzacji poziomów niż na pokazie naszego refleksu oraz umiejętności adaptacji. Poziom, którego nigdy nie byłem w stanie przejść, to ten w połowie drugiej kampanii, czyli brytyjskiej. Startujemy będąc pod ostrzałem z trzech stron naraz. Mamy dwa miejsca, w których nieustannie i masowo odradzać będą się Niemcy, równie szybko jak jesteśmy w stanie ich zabijać. Mamy bardzo ograniczone zasoby oraz musimy niańczyć gościa, który biegnie na pochybel, ginąc raz za razem. Pieprzyć tego krapa. Pieprzyć Spark Unlimited i wszystkie ich gry. Poza Turning Point. To jest growym odpowiednikiem filmu The Room, czyli raz za razem będzie nas swoją niekompetencją doprowadzać do gromkich wybuchów śmiechu. A poza tym cierpi na dokładnie te same problemy co Finest Hour. Tyle, że ma bardzo niski poziom trudności. Nie wiem, po prostu nie wiem, jak ta firma mogła nie tylko funkcjonować, ale i dostawać licencje na popularne i szanowane marki. Wątpię, by nikt nie widział efektu ich pracy. Ich Ninja Gaiden nie zamierzam nigdy go recenzować. Co znaczy, że prędzej czy później będę musiał zanurkować w Lost Planet 3. Super!